Pokazuje.
A ja ja mam tablicę.
Tym, które umią czytać, to czytają literki.
Ja mam tablicę. A ja umiem przeliterować swoje imię.
No właśnie.
V I C T O R I A.
No to bardzo dużo. Super.
Wiktoria.
A kto robi zastrzyki i szczepionki?
Wiktoria, dobrze. Dobrze.
A przez A przez V.
A teraz właśnie, kto robi, kto robi szczepienie w rączkę?
Pani doktor. C.
Kto robi szczepienie w rączkę? Pani pielęgniarka. A kto by, kto, kto pilnuje malutkie dzieci w łóżeczku, jak są w szpitalu?
Karolinka.
No.
Kto im przebiera pieluszkę? No, kto je kąpie, czesze, myje ząbki?
O.
Kto?
Siadamy wszyscy.
Właśnie pani, nie, pani pielęgniarka, tak. A pan doktor dentysta leczy ząbki. Doskonale. I wreszcie, i wreszcie, co byśmy tu jeszcze sobie powiedzieli?
Karolinka, nie zaglądaj.
A kardiolog był?
Nie no, na luz.
No, to już takie za trudne.
Nie no, na luz.
Ej!
A jak wygląda pani doktor, pani lekarz albo lekarze? Jak wyglądają?
No właśnie, co musi, co musi mieć pan doktor?
Przyjrzyjcie się.
No.
Fartuch.
Na przykład taką
No, ubranie, prawda?
Ale popatrz, popatrz, jak wygląda pani doktor.
Biały, popatrz co?
Mhm.
Biały fartuszek, ale niekoniecznie musi być biały. Teraz czasem lekarze chodzą w różowym, w zielonym fartuszku, w innym niebieskim, w innym kolorze.
Zielony, zielony.
Albo granatowym, albo różowym i fioletowym, albo purpurowym.
Bywają też i granatowe. Bardzo piękny kolor.
Brązowy to
Purpurowy.
A biały?
akurat twój ulubiony, bo zawsze mówisz, że on jest
Doskonale.
Albo
piękny.
No to dobrze, to już teraz
brązowy, a czerwony, a czerwony.
może być. Dobra, teraz cichutko, cichutko, bo szukamy, szukamy jakiegoś zucha, który da się posłuchać.
A lekarz, a lekarz. Tata desek. Ja.
Proszę uprzejmie.
No, badanie.
Ja.
Pani doktor zakłada słuchawki. Tak. Tu słychać, potem sama będziesz słuchać, dobrze? Ja ci dam. I podnosimy koszulkę z przodu. Tak, do góry, do góry. I teraz tak.
Oddychamy.
Żeby dobrze było słychać płucka, trzeba robić tak. Jak piesek. Super. Teraz pod jedną paszką. Dobrze, pod drugą paszką. Ale pięknie. I z tyłu.
A lekarz, a
I tu.
I plecki słuchamy.
lekarz, a lekarz.
Proszę, oddychamy głęboko.
Się teraz się bada, teraz trzeba.
Jeszcze. Dobrze.
A ja
Jeszcze. Proszę zakaszleć. <coughs> Doskonale. Tak. A oprócz słuchania jeszcze czasem pani doktor robi tak.
Dobra.
Potrzymaj koszulkę tu, tak, tą rączką i robi puk, puk.
Ale zdrowe dziecko, bardzo zdrowa jesteś.
Jest!
Ale to,
Brawa dla dzieci!
Dzielna i zdrowa.
ale to, to ma samochód, nie boję.
No i czasem jedzie do pacjenta do domu, bo jak pacjent jest bardzo chory, nie może przyjść do lekarza, to lekarz przyjdzie do, do pacjenta albo
Ja też mam
Przyjedzie i to karetka.
albo pogotowie przyjdzie.
przepraszam. Ale nie, lekarze mają takie łóżko jak, a jak taki ludzi to jest bardzo chory, mają takie łóżko w
Na przykład Czekajcie.
Tak, to się nazywa, to się nazywają nosze.
karetce. Wypadek. A ja, a ja mam, a ja mam Wypadek samochodowy!
O, i dobrze, i teraz się zajmujemy, zajmiemy się wypadkami.
Wypadek samochodowy!